Bullseye.
Cześć, witajcie z tej strony Magmus99 i dzisiaj jesteśmy w Terrarii. Jak widać na nowym świecie całkiem. Jeśli teraz wszystko dobrze poszło, to teraz widzieliście intro przed chwilą i możecie napisać w komentarzu, jak się podoba. I muszę podziękować osobie o imieniu Veto, której... A, widzieliście, w Battlefieldzie był z nim odcinek. I bo to on właśnie zrobił mi to intro. I za to bardzo mu dziękuję, bo przydało się. Tak, i właśnie jesteśmy w Terrarii, dlatego jak zapewne wiecie, bo już wam mówiłem, że stracił mi się save z Terrarii, tamten, bo miałem zawirusowanego kompa i musiałem go reinstalować. No i stwierdziłem, że po prostu zacznę coś typu następny sezon i myślę, że będzie spoko, bo się dowiedziałem właśnie, że oglądałem niedawno sobie trochę Terrarii i okazało się, że po zabiciu Wall of Flesh się robi hard mode, o którym nie wiedziałem, więc myślę, że teraz sobie pogramy i myślę właśnie, że teraz poza odcinkami możliwe, że będę grał trochę więcej, a żeby do momentu bicia się z Wall of Flesh, a później będę po prostu nagrywał wszystko. I to jest dokładnie nasz spawn, tu chyba. No i jak dla mnie trochę beznadziejne miejsce, bo tutaj jest ten dół, co mi się niezbyt podoba. No ale tutaj jakoś sobie domek jakiś ogarniemy i tutaj będzie jakaś kopalnia czy coś. No dobra, no to chyba możemy zaczynać. No chyba możemy. Podstawowe rzeczy. No, dawno nie grałem w Terrarię, zapomniałem co jak się robi. Workbench. Na dircie chcemy? Nie chcemy. Chcemy na drewnie. No. Dobra. Na razie dotąd dociągniemy. No. Okej.
Dobra. I tutaj jeszcze... Aha, no mogę mieć trochę inny głos, bo jestem lekko przeziębiony. A to z powodu zapewne takiego, że do szkolnego sklepiku weszły lody. I sobie ich nakupowałem trochę i najadłem się. No i teraz mnie boli gardło. Dobra. I tutaj sobie damy już tego workbencha. To jest, nie, to jest tak, workbench. Tylko gdzie? Jak to będzie wyglądało? Nasz domek to będzie kolejna wieża, więc nie spodziewajcie się niczego pięknego. Dobra. Coś mi teraz weszło. Wooden breastplate. Wood fishing pole? No, nie wiedziałem, że da się łowić ryby w Terrarii. Możliwe, że to od niedawna jakaś aktualizacja albo coś była. No, ale od razu mówię, że nie wiedziałem. Dobra, tego slime'a tutaj trzeba zabić i będę musiała ogarnąć jakieś lepsze rudy trochę. Aha, właśnie, kamień i chcemy... Co chcemy? Jak to się nazywa? Piecyk. Jak to się wolno kopie, nie mogę. Zwykły stone. Tutaj oczywiście zespawnowałem się i pada sobie deszcz. Bum. Aha, tylko pewnie mi nie starczy. Ile jest potrzebne na... Aha, no właśnie nasz guide sobie tam spadł na dół. Co niezbyt mi się podoba. Mogę zrobić już? Nie mogę, więcej potrzeba. No ile tych slime'ów z parasolami? To jest nienormalne. No dobra, to ten niech se idzie. O, one nawet dużo zadają mi aktualnie. No nie, no nie wierzę. Tak będę musiał... O, dobra. Tego już tutaj załatwimy. No. O. I teraz przynajmniej będzie mniej słychać myszkę niż w poprzednim sezonie. Tak to mogę nazywać chyba. Bo jest inna i po prostu lepsza. Dużo, bo laserowa. Okej, to teraz powinno już starczyć. Hop. Starczy. Starczyło. Już mam trochę rud wykopanej jakieś tam. O, lead ore. Dobra. Lead bary. O, na bogato. 3 lead bary. A co będę mógł zrobić z lead barów? No pewnie narzędzia po prostu.
Nie mogę jeszcze nic. Nie. Dobra. No to... Dobra, idziemy po prostu na razie do tego cave'a tutaj. What? Okej. To którędy? Tutaj sobie zrobię takie przejście. O. No, klej bloki. Okej, dobra. O, tutaj ten Kevin. Hop. I zobaczymy w sumie, co możemy zrobić z tego leadu. Lead bary. Dużo rzeczy nawet. Wow! <laughs> Naprawdę dużo rzeczy. Jakieś podstawowe jest tutaj. Fishing też. Ile mam jeszcze tego? Dobra, muszę się wynurzyć. Hop. I tego leada to mi oddawaj. No, dajesz. Jeszcze raz sobie spojrzę. Te narzędzie, ile jest potrzebne na przykład do pickaxa? 12. Ten ma 4 damage, a ten 6. No to spoko. To sobie go zrobię, jeśli nazbieram wystarczającą ilość leadu. Aha, no nie ma to jak rozwinięty cave. Dobra, idziemy poszukać jakiegoś innego. Już pokażę wam tylko, na czym była mapka. Tak się przełączało na M pewnie. No właśnie. Tutaj już sobie kawałek poszedłem. Biegłem sprawdzić, czy jest korupcja. I jest. Więc w sumie jaka jest duża mapa? O, duża. Dopiero połowę przeszedłem, spoko. No to co to jest? Flying fish, spoko. Ej, idź sobie. No. Gdyby mnie na przykład taka flying fish zabiła, to by był fail. Niezły. Aha, oczywiście nie mam pojęcia, ile nagrywam. No, będę na wyczucie nagrywał. O, to jest chyba lead. Wcześniej tak tylko sobie biegłem i nie patrzyłem na to, co tutaj jest po drodze. Ale tak, to jest lead. Cóż, będzie trochę więcej. Dobra. Nie, nie mogę, że on tak wolno biega. A ile to jest chyba takie jak koper. Z tych słabszych, bo mnóstwo tego jest. No to już mnie będzie stać na kilof chyba.
A kolejny slime, umbrella slime to jest chyba, no. Dobra, załatwimy sobie takiego. Zdobędziemy trochę żelu na pochodnie. No, giń. No nie wierzę. Dobra, tak będzie szybciej. Jeszcze ta ryba, no super. No nie! Idźcie se. Nie ma zabijania mnie. No, no, nareszcie. Nie dostałem parasola, nie dostałem. No głupie latające ryby, nie mogę. Mam parę gwiazdek, no naprawdę. Więcej ich nie mogło być. Czy ona się tam zespełnowała? Bo ona tam jakby nie może się stamtąd wydostać. No, bez jaj, healuj się. Trochę właśnie też jakąś skrzynkę znalazłem jakąś chyba. Były tam te potki. No nie wierzę, no. Głupi deszcz. No. Dobra. Okej. Co jest już? Aha, najpierw potrzebuję jeszcze lead anvil. From metal bars, no. No czyli jeszcze nie zrobię sobie. Chociaż ile to potrzebne było? 12 chyba. A nie, zrobię sobie. Nie, nie zrobię. Super. Mogę sobie niby zrobić miecz, no. No, dużo mocniejszy. No, ale nie wiem w sumie. Dobra, znając życie, już ten odcinek jest strasznie długi. No, głupie ryby. O, pięknie. Dobra. No zaraz będziemy kończyli odcinek. Tylko co zrobię? Zrobię sobie... Daleko to było? Ten lead. Tutaj jest ta dziura. No nie, daleko, dobra. Polecę. I zrobię sobie jeszcze ten kilof, bo chyba całego leadu nie wykopałem stąd. No gdzieś tutaj był, tylko go teraz nie widać. A, to jest zwykłe coś. A, to jest koper? Nie widzę. No, koper. No trochę leada mi dajcie. A nie, latające ryby.
O nie, idź se, głupia rybo. Jeszcze najgorsze jest to, że nie można się przed nimi nigdzie ukryć, bo one też pod wodę też sobie wpływają, wlatują. No nie, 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 ja się tutaj utopić nie chcę. Dobra, pomacham sobie to trochę tym kilofem. Wyhealuję się. No gdzie ja jestem? Pomocy. O, jest, dobra. No, jeszcze coś. Aha, to tak tutaj muszę sobie wskoczyć. Hop, no nie. No, jest, dobra. No. Głupie. Dobra, kończymy ten odcinek chyba. A raczej jak zginę, bo już się tam zabić trudno. No, tak, tak, proszę, no, no, no bij, no, no jeszcze raz. Głupek. Blue slime. Dobra, oświetlę to sobie tutaj trochę chociaż. To wejście tak sobie tutaj zrobię ładnie. O, tu sobie walnę pochodnie. Nie da się? Na workbenchu. Para, para. Aha, kończyły się. Dobra. Dobra, no to to był w sumie taki krótkawy odcinek informacyjny. Ja sobie poza odcinkiem trochę pokopię i widzimy się w następnym odcinku. Więc no, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. To był Magmus 99 i cześć.